Prosty utwór biesiadny czterech łysych. W C-dur gramy, więc będzie bardzo prosto. I gramy prawą ręką od G. Tak to jest właśnie, e, moi drodzy. I lewa ręka. Gramy. C, C dur, G, G dur, C, C dur. I jedziemy dalej. C, C dur, G, G dur. To będą dwa akordy, oczywiście nuty w opisie literowe do tego. I możemy sobie jeszcze do tego zagrać i to i owo. Jak to gramy? Od C dwukreślnego. Tak to e, będzie prawą ręką, a lewa ręka gra te same akordy co do łysych. Już mówię. C, C dur i F, F dur. C, C dur. G, G dur. Także prosta taka przygryweczka, którą możecie sobie do tych łysych dołożyć i macie fajny utwór biesiadny, żeby sobie pograć tak naprawdę. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj, pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam na kolejne filmy na mój kanał. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!